Cześć, z tej strony N40, to jest mój drugi filmik. Dzisiaj pokażę Wam mój album z naklejkami Champions League 2014-2015. Jest to oczywiście wydanie Panini, więc zaczynamy. Tutaj mamy dwie puste strony. Oczywiście to dotąd jest Liga Puchar Europy, a tutaj już jest Liga Mistrzów, więc zaczynamy. To tutaj mamy loga, mamy Juventus, mamy Galatasaray, mamy Anderlecht, CSKA Moskwa, AS Roma, Paris Saint-Germain. Dobrze, to jest drużyna Atletico Madryt. To tutaj mam te trzy naklejki. Oczywiście możecie zapisywać moje braki, bo mam już sporo braków przecież, jak widzicie, bo tam w niektórych klubach to są tylko po 3, 2, 1 naklejka. W największości ten, dobrze. Juventus. To tutaj mamy, może w tych klubach, które mam świeciaki, to będę mówił tylko te świeciaki, więc tu mamy Carlos Tevez. Dalej Olympiakos. Właśnie tego piłkarza właśnie dzisiaj trafiłem. On się nazywa Ibrahim Afellay. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Malmo, Marcus Rosenberg na świeciaku. I tutaj mamy naszego Polaka, ale urodził się w Malmo. Jest to Paweł Cibicki, czy Cibicki? Chyba Cibicki. Tutaj są wyniki. Możecie sobie patrzeć, jak nie wiecie, to sobie zapisujcie. Real Madryt. Te dwie naklejki mi się dzisiaj trafiły. Daniel Carvajal i Keylor Navas, z którego bardzo się cieszę. FC Bazylea 1893. To tutaj mam cztery naklejki. Liverpool. To tutaj dwie naklejki. Ludogorec Razgrad. To tutaj mam te trzy. Tutaj jest jeszcze wyniki. Benfica. To tutaj jest Enzo Perez na świeciaku.
Oczywiście tych naklejek już trochę mam, więc mam jeszcze 4 miesiące do zebrania całej kolekcji, tak samo jak karty. Zenit, Bayer 04 Leverkusen, to tutaj Stefan Kiesling na świeciaku, ale wcześniej śmiesznie wyszedł. A jest Monaco, to tutaj na świeciaku jest Joao Moutinho, czy Joao. Tutaj wyniki jeszcze. Arsenal. To tutaj jest na świeciaku Alexis Sanchez i z tych bardzo dobrych piłkarzy to tutaj jest Tomasz Rosicki, Chamberlain, Kieran Gibbs. No ten też jest dobry, ale ten. Borussia Dortmund. No Borussia Dortmund. Mam 3 naklejki. Shinji Kagawa. Bardzo dobry Japończyk. Galatasaray. To tutaj mam raz, 2, 3, 4, 5, 6 naklejek. Anderlecht. To tutaj mam jeszcze też 6 naklejek. Taki ładny rządek tutaj wyszedł. Wyniki znowu. Tutaj mam te takie dodatkowe naklejki. Tutaj mam Puchar Europy, pierwszy Puchar Europy od 1555, 1955 rok i 1956. Wtedy mamy też już ten Puchar Europy, to tutaj jest Nottingham Forest. Lub oczywiście to byłam, to w pierwszej saszetce trafiłem. Tutaj jakieś coś tam. Tutaj puste. Tutaj nic nie mam. Może kiedyś właśnie sobie pomyślałem, że nakręcę taki odcinek, że zagram sobie w FIFA 11 albo 14, ale na urodziny na pewno dostanę FIFA 15. Więc tu mamy Bayern Monachium, Lewy, Lewandowski, Miller i rezerwowy bramkarz to Pepe Reina. Manchester City, no to ta drużyna trochę mi sprawia problemy przy tym zbieraniu, bo rzadko się trafiają piłkarze, mam tylko dwóch.
James Milner, bardzo dobry zawodnik. To też. CSKA Moskwa, no to tutaj tylko jedna naklejka. Oczywiście to jest logo Champions League. AS Roma ze świeciakiem Totti i świetnym Brazylijczykiem Maikomem. I ma jeden puchar. To tutaj wyniki. Tutaj Barcelona, to tutaj mam bardzo dużo naklejek. Zobaczcie, 4 wielkie gwiazdy z Barcelony. Iniesta, Suarez, Neymar, Messi. Messi, Neymar to są dwie wielkie gwiazdy. Jeszcze Suarez, który ugryzł jakiegoś Chielliniego zawodnika Włoch na Mistrzostwa Świata. Paris Saint-Germain ze świeciakiem Ibra i z bardzo dobrym Brazylijczykiem Davidem Luizem. Ajax, FC, AFC Ajax. To tutaj mamy świeciaka Niklas Moisander. Apoel FC. To tutaj mamy 5 naklejek. Tutaj wyniki znowu. Oczywiście pokazuję Wam dlatego, bo jak nie wiecie, nie zapisaliście, a chcecie, to Wam pokazuję. Chelsea. Świetny angielski klub, który ma już pierwsze miejsce. Z pięknym świeciakiem Diego Costa i ze świetnym bramkarzem belgijskim Thibaut Courtois. Schalke 04. Klaas Jan Huntelaar na świeciaku i tutaj nie chcę czytać tego nazwiska, bo jest bardzo wielkie. Sporting de Lisbona, ale to jest Klub de Portugal. Dziwnie to napisali. No to tutaj mam 4 naklejki. Maribor, NK Maribor. Jedna naklejka. Marcos Tavares. A tu było jakiś świeciak? Nie. Tam. Dobrze. FC Porto. To 3 naklejki. O, tutaj mi się trochę rozerwało, ale to nic. Athletic Club Bilbao. Tutaj miałem straszne problemy z tymi zawodnikami, jak układałem, bo ten... Ale już sobie poradziłem.
5 naklejek. I ostatni zespół to jest już Bate Borysów. Tutaj mam świeciaka Watli Rodio. Nie wiem, chcę czytać. Dobrze, to jest na razie moja kolekcja. Tutaj jeszcze wyniki naklejek Champions League. No, tutaj jest jeszcze naklejka, ale to jest kobieca Liga Mistrzów, więc mój ulubiony zespół to jest Manchester United ze wszystkich. No dobrze. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja się z Wami będę żegnał. No to